Hej, siemanko, z tej strony Cytrynowa, witam was w kolejnym odcinku na tym kanale i dzisiaj jest to odcinek, gdzie pokazuję Wam, jak zrobić awatar na trzy różne sposoby. A ogólnie film powstał poprzez tego użytkownika, który napisał komentarz, że taki odcinek jest Wam potrzebny. Więc co, lecimy do oglądania. Pierw co do czego odpalamy sobie Gimpa, plik nowy, 1000 na 1000, najlepiej do awatarów. Przynajmniej ja polecam, obojętnie, żeby, wiecie, był kwadrat, nie był za mały, nie był za duży. Minimalna wartość awataru to jest 96 na 96, jeżeli chodzi o YouTube'a. I tak, jest kilka rodzajów awatarów. Mamy z postacią z na przykład Minecrafta. Mamy z postacią z no swoją na przykład. Jakieś coś narysowane. Mamy napis. I teraz postaram się to Wam wszystko jakoś wytłumaczyć, postarać się jakkolwiek zrobić. Ja też nie jestem dobra w robieniu właśnie czegoś takiego. Żebyśmy wiedzieli zawsze, jak mniej więcej będzie to wyglądać w późniejszym procesie i ostatecznie właśnie na awatarze możemy sobie zrobić takie kółko. A jak to kółko zrobić? Jak ktoś nie ma, chociaż pewnie będzie tam gdzieś podane w opisie, na przykład na Discordzie moim się postaram, albo gdzieś indziej, no to tak, mamy sobie zaznaczenie eliptyczne. Bierzemy z jednego końca na drugie i teraz trzeba to dopasować. Chyba że jest tutaj w ustawieniach coś takiego. O, jest rozmiar. Bierzemy 1000 na 1000, czyli idealne koło, jakie tylko można. I teraz wypełniamy je kolorem, na przykład białym. Tylko może na osobnej warstwie, Roxy. Pamiętajcie, żeby właśnie tworzyć osobną warstwę, bo tak to byśmy nic nie zrobili. I teraz oznaczamy sobie Ctrl Shift A i klikamy na warstwę, którą stworzyliśmy przed chwilą i kanał alfa na zaznaczenie. Zaznaczenie powiększ o na przykład 10. Zmniejszamy sobie na przykład je o 30 i po prostu delete'a i mamy kółeczko. Ale no możemy jeszcze sobie większe zrobić, ale ja to usunę, skoro mam już ringa swojego, tak? I teraz ja najpierw robię zawsze sobie banner. W tym przypadku i tak czy siak muszę zrobić awatar do kanału dla Simby. I tworzymy banner.
Czyli mamy stworzony baner właśnie kotecki S&S, czyli Simba, czyli synek. I mamy stworzyć jakiś pasujący do tego awatar. Nie mam tutaj postaci, w sensie postać Simby mam oczywiście, ale nie mam postaci jego syna. I też by się to troszeczkę nie współgrało. Możemy to zrobić niby, że dwa kotki i po prostu dać właśnie to, ale czy ja chcę używać kotków, czy ja chcę je rysować, czy ja chcę je tworzyć w Inkscape'ie na przykład, albo jeżeli ktoś ma inny program wektorowy, na przykład Adobe Illustrator, który jest moim faworytem, jeżeli chodzi o programy wektorowe, no to możemy i ktoś umie tutaj tak ładnie tworzyć, no to oczywiście możemy coś takiego zrobić. Ale my jesteśmy prostym graczem, my nie umiemy korzystać z programów wektorowych. Wektorowych, czyli wiecie, brak pikselizacji i tak dalej. Chociaż jeżeli chodzi o Gimpa, no to by było tutaj w programie GIMP, ale właśnie byłaby restaryzacja. Aczkolwiek no my tutaj nie posługujemy się żadnym obrazkiem. Możemy użyć napisów i tu będzie najbardziej do tego wskazane. Aczkolwiek, jeżeli mamy swoją postać z Minecrafta na przykład, bo to będzie, nie wiem, kanał Minecraftowy, możemy ją przełożyć tutaj. No i sobie ustawić jak chcemy, na przykład coś takiego. Wiem, że ta postać nie jest aż tak ładnie zrobiona, jak powinna być, ale to są moje pierwsze zmagania po kilku latach, gdzie w zasadzie po raz pierwszy zaczęłam kumać ten program Mine-Imator. Może zrobię z tego poradnik, chociaż nie, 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 żartuję. Poradnika z tego nie będzie. No więc sobie ustawiamy tą postać, jak chcemy. Możemy jeszcze, jak nam nie pasuje, użyć perspektywy do tego, tylko to jest troszeczkę większe. I na przykład właśnie za te końce sobie zrobić na przykład coś takiego. No to jest, wiecie, też obraz w 4K, więc to swoje robi. Ale uznajmy, że coś takiego jest git. I teraz, skoro to jest kanał Minecraftowy, możemy dać jakieś tło. Jeżeli chcecie tło ze swojej wyspy, coś tam, coś tam, możecie, jeżeli chcecie jakieś tutaj kartonowe czy coś, proszę bardzo, ale użyjmy GFX Packa. Po raz kolejny nie wiem, gdzie on się znajduje dokładnie, nie mogę znaleźć tego kanału.
Ale tak, mamy coś takiego. Dajemy sobie na przykład to, to mi się podoba, jest ładne. Powiększamy sobie. I na przykład uznamy, że nam się trochę to nie podoba. Możemy zrobić coś takiego jak rozmycie, na przykład ostrości, które właśnie nam rozmywa. To wszystko tutaj i ten środek, który jest zasłonięty naszą postacią, jest jedynie ostry. I możemy tak zrobić. Jeszcze do tego możemy dać, nie wiem, na przykład nasycenie, barwę i nasycenie i sobie, chociaż nie, czekajcie, z tego akurat nie lubię korzystać, barwę i chrominacja i sobie ustawić na jakąś inną. Tutaj chrominację sobie ustawić, na przykład na coś takiego. Z jasnością się trochę pobawić, ale ja bym preferowała coś takiego. Ok. Jeżeli chcemy dodać jakieś partikle, proszę bardzo. Ja jeszcze do tego użyję sobie filtry, rozmycie na postaci, w sensie nie rozmycie, a światło i cień, rzucanie cienia. Ostatnio tam jakieś używane, zobaczmy. Akurat to wszystko było do baneru, więc nie wiem, jak to się sprawdzi. I dać tu na przykład biały. Szczerze, dajmy jednak ten czarny i to po prostu bardziej rozmyjmy. Jak widać, mamy cień. I żeby na przykład to kółko jeszcze aż tak bardzo tutaj nam nie dawało efektu 2D, również możemy sobie filtry, rzucanie cienia, może nie ponownie, ale możemy w sumie Ctrl F i jest też ładnie tutaj rozmyte. Możemy jeszcze to bardziej powtórzyć, zobaczymy, jaki da nam efekt i myślę, że efekt jest lepszy jeszcze. Tylko może na przykład na naszym skinie bardziej dopasować poziomy albo krzywe. Myślę, że coś takiego jako awatar będzie git i możemy to zapisać, bo teraz mamy 192,6 MB. I to jest za dużo, ale jak wyeksportujemy to w JPG, damy na przykład awatar MC, I musimy chwilę poczekać, gdyż to nie wszystko, że teraz już możemy zamknąć program. Musimy poczekać na takie okienko specjalne. Tutaj mnie to drażni, bo to okienko niestety się długo ładuje. Więc musimy sobie na przykład w sumie na stówę, czemu by nie? Musimy to sobie wyeksportować po prostu, nic nie klikając. No i zamiast tych kilkunastu megabajtów waży tylko 411 gigabajtów, więc to jest bardzo dobrze, gdyż nie możemy właśnie przekroczyć tych 25, jak na przykład na Discordzie, gdy wysyłamy jakiś plik. Drugą opcją, jaką możemy zrobić, jest oczywiście znowu dodanie tutaj kolejnego 1000 na 1000 obrazu i uznajmy, że mamy swoją postać. Dajmy na przykładzie, nie wiem, Felusia. Chociaż bardziej centralna postać myślę, że będzie lepsza. Z shiftem jak trzymamy, no to oczywiście jest lepiej. Sobie ją troszeczkę zeskalujemy. Może być coś takiego, bo jak pamiętacie, tutaj dam też tego ringa, widzimy tylko to, co jest w tym kółku i nic więcej. W sensie, no troszeczkę, wiecie, jak wyjedziemy za to kółko, no to też będzie to widać, jak usuniemy to kółko, ale wiecie, o co mi chodzi. Postać ta w ogóle jest pikselowa bardzo, ze względu na to, że to jest AI i te sprawy, ale możemy to troszeczkę naprawić na przykład nasyceniem, na przykład, nie, nie nasyceniem, ekspozycją. I uznajmy, że to wygląda lepiej. I teraz też trzeba dać jakieś tło. Jeżeli nie chcemy jakiegoś, wiecie, super wow tła elo elo, no to możemy też to zrobić gradientem. Gradientem damy sobie na przykład, chociaż w sumie czekajcie. Tu jest ogólnie opcja pod G gradientu. Sobie przeciągnijmy coś takiego i przejdźmy do opcji narzędzi. Opcje narzędzi, jak nie macie, tutaj klikamy tą strzałkę, menu narzędzi, bodaj Add tab i opcje narzędzia. O! Tylko właśnie kształt, no to na przykład możemy nawet spiralny wziąć, ale spiralnego nie chcemy. My chcemy promienisty.
I damy to od środka. I teraz tak. Chcemy inny kolor. Na przykład coś takiego. O! Musimy jeszcze zaznaczyć sobie na przykład kolor pierwszoplanowy tutaj z tej tabelki, bo tu nie wiem szczerze, coś nie bangla. No ale damy sobie kolor, jaki chcemy. Z tego co pamiętam, no to mniej więcej na przykład jakoś takoś. I w sumie o, coś takiego myślę, że jest lepsze już, ale damy sobie trochę ciemniejszy maybe, o. Tak, i żeby na przykład, nie wiem, za mało nam się dzieje, to możemy dodać jakieś sobie partikle, jakieś inne rzeczy. Stwierdzamy, że za mało się dzieje, tak? Dodajemy sobie partikle, sobie powiększamy, tylko może najlepiej tutaj na chwilę. Wiecie, warstwę sobie przesuniemy, żeby na pewno to je ogarnąć. Dajemy sobie pod felusia, pod naszą postać. Wybieramy sobie tryb jakiś inny może, jak zadziała. Ale możemy sobie zawsze jakieś krycie zmniejszyć, wszystko wyłączyć. Z tłem również. I na przykład przesunąć sobie tak. No i wtedy wygląda to jakkolwiek lepiej. Możemy oczywiście jakiś cień dodać sobie właśnie na naszej postaci. Czyli światło i cień, i na przykład długi cień, rzucenie cienia i tak dalej, i tak dalej. Uznajmy, że chcę użyć tego ostatniego. Ok. Jak nie widzimy na przykład zmiany, no to sobie jeszcze dać i no na przykład mamy taki awatar. Ale awatarem, którym ja teoretycznie się zajmę tutaj i będzie w wersji finalnej, no to będzie napis. Czyli znowu sobie tworzę obraz przez plik nowy i 1000 na 1000. To są koteczki S and S, czyli z caps lockiem dajmy sobie. S, tutaj pod siódemką jest to coś, no i S-ka. Powiększamy to sobie na jakieś, nie wiem, 250. Co to takie małe? Dajcie tego ringa. Tak na wiecie, wszelki wypadek, żebym nie przedobrzyła. Dajemy sobie mniej więcej na środku. Skoro to jest, wiemy, że to jest format 500 na 500, możemy z tej miarki wyciągnąć sobie dwie prowadnice, ustawić to sobie równo na 500 i tu również na 500.
I wtedy mniej więcej dopasować to, jak jest równo. Skoro uznajemy, że to jest równo, to tak. Skoro to jest za mały rozmiar, no to dajemy sobie, nie wiem, 600. 600 jest za duży. 500? 500 również jest za duży. 400? 400? 400 jest git. Więc sobie damy jakoś takoś i chyba to jest nawet środek. Jeżeli chcecie nazwę tego brusha, no to jest dry brush. Jak dokładnie? Dry brush normalny. Możemy dać na przykład takie tło, które mamy również na banerze naszym. Przypomnę tylko, jak wygląda baner. Baner wygląda w ten sposób. Czyli robimy na przykład z tego tło. Możemy również z tego, ale to będzie, wiecie, takie bardziej wyciąganie, jak teraz mam i muszę zmienić w sumie, że niby jest na połowie, tak? Mój awatar. Że z tej strony jest bodajże właśnie żółty, a z tej strony jest biały. Więc no to będzie tak mech wyglądać, myślę, ale tutaj ta skała jakby, coś takiego. Myślę, że to będzie wyglądać spoko. Jeszcze specjalnie w ogóle do intra kolorowałam sobie. I możemy sobie poprzestawiać, jak nam pasuje. Możemy dać w sumie po środku, czemu by nie. I teraz tak, to jest w sumie za ostre według mnie. Więc ja bym sobie to jakoś zniekształciła pod jakimś kątem. Może bardziej rozmyła niż tutaj cokolwiek zrobiła. Czy chcemy pikselizację? Możemy pikselizację zrobić, bo wygląda nawet, nawet. Tylko może nie jakąś dużą, ale takie oś 16 dajmy, tak wiecie, po minecraftowemu 16 myślę, że będzie dobre. I teraz tak, to się nam chcę zobaczyć, czy nam się to zrobiło na całości. Tak, zrobiło nam się to na całości, więc w razie czego będziemy mogli to potem, jak chcemy na przykład jednak zrobić coś takiego, no to możemy zrobić. I teraz po prostu zostaje nam na przykład dodanie napisu. W sensie dodanie w tym przypadku cienia. Tylko nie takiego cienia, tylko jakiegoś właśnie, co dodawałam. O, coś takiego, tylko jeszcze bardziej.
I nie poziom rozmycia, tylko właśnie obrys dodajemy. Możemy dać sobie przycięcie, niby będzie lepiej. I w sumie możemy zrobić coś takiego. Wiecie, to pod nasz gust, tylko jak chcemy to zrobić. Ja to jeszcze sobie powiększę i przesunę, żeby to faktycznie było bardziej na środku, a środek jest gdzieś tutaj chyba. I czy coś jeszcze można dodać? To jest dobre pytanie. Myślę, że tutaj będzie już za dużo, jeżeli chodzi o jakieś dodanie, bo dużo nam robi ta skała. Ale możemy się pobawić tutaj w tymi filtrami, tutaj w sensie kolorami, filtrami właśnie jakimiś, na przykład w zniekształceniach są fajne, w artystycznych nawet. No wiecie, o co chodzi. Musicie się po prostu tym pobawić. Tutaj najprostszy baner, jaki tylko się da. Jeszcze możemy dodać, że S&S i kotecki. Kotecki. Czyli dodajemy sobie utwórz nową warstwę. Damy sobie ją na dole, żeby to trochę nie przeszkadzało aż tak nam bardzo w pisaniu. I usuwamy tylko dwie, w sensie zostawiamy ostatnią literę, tak? I piszemy kotecki. I teraz usuwamy tą literę. Dlaczego? Ponieważ jak usuniemy całość i zaczniemy coś pisać, to nam zostaje? Okej. To po prostu wiecie, czasem może być tak, że nam się usunie na przykład rozdziałka albo na przykład font. No wiecie, o co chodzi. Kotecki. To się nazywa ten kanałek. Sobie usuniemy. Damy sobie na przykład na 200. Tylko może sobie zablokuję tą warstwę, żeby na pewno przesunąć tylko kotki. I troszeczkę nam to psuje koncept faktycznie, bo główna zasada była taka w sumie według mnie, żeby było bardziej S&S tutaj pokazane. Chyba że damy sobie na przykład na 100. Ewentualnie, oj, nie, nie to. Ewentualnie możemy sobie dodać tutaj i dać na przykład na 150.
I myślę, że to będzie też spoko wyglądać i dać właśnie... Dobra, wiecie co? Będzie bez koteckiej, bo mi się to nie podoba jednak. Ale coś takiego myślę, że wygląda schludnie, wygląda fajnie. Możemy dać oczywiście jakiś inny napis, jakimś innym fontem, ale tutaj mam wytyczne po prostu, jaki ma być font, mniej więcej kolory i tak dalej. Ale wiecie, to wszystko jest do waszej preferencji, róbcie jak chcecie, to jest w miarę pokazowe na tyle, ile ja umiem to zrobić, więc co? To byłoby chyba na tyle, a ja to wysyłam do akceptacji. Mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał. Jeżeli tak, łapka, subik i komentarz mile widziany. I co, do następnego odcinka, więc hello!